B sto osiemdziesiąt. Elseworlds to specjalna seria ukazująca znanych nam dobrze bohaterów w zupełnie zaskakujących warunkach. Zmiany te dotyczyć mogą czasu, postaci i dosłownie wszystkiego. Przykładem Elseworld, który zmienia w zasadzie wszystko, jest Scar of the Bat. Max Allan Collins to twórca wszechstronny. Pisze powieści, scenariusze. Najlepiej znany jest chyba ze swojej pracy nad C S I i Drogą do zatracenia. Obraca się głównie w kręgu literatury detektywistycznej i w tym komiksie mógł poczuć się w swoim żywiole. W zasadzie. Narratorem opowieści jest Eliott Ness, lider zespołu agentów federalnych, ochrzczonych później Nietykalni, mającego na celu zniszczenie imperium Ala Capone, a jego samego doprowadzenie przed sąd. Popijając whisky w obecności dziennikarza wspomina wydarzenia sprzed wielu dekad. Oto na ulicach pojawia się nagle tajemnicza postać. Batman. Dziwny mściciel ubrany jest w prochowiec, wojskowe buty, a na głowie ma kaptur z uszami przypominający nietoperza. Nazwę tę można także wysnuć od angielskiego słowa bat, oznaczającego kij do baseballa, którym ten zamaskowany napastnik okłada gangsterów. Dość brutalnie i bez litości. Zresztą w miarę upływu czasu zauważamy, jak bardzo ten mściciel w prochowcu różni się od znajomej postaci swojego pierwowzoru. Przemoc jest dla niego karą za bandytyzm. Nie waha się sięgnąć nawet po chicagowską maszynę do pisania, czyli karabin Thompsona, i podziurawić kogo trzeba. Jest to dosyć zręczna intryga, bo alter ego samego Nessa zostaje wplecione w prawdziwe wydarzenia z działalności nietykalnych w sposób zgrabny i przyjemny. Komiks czyta się dobrze, chociaż osobiście od scenariusza pełnego akcji wolałbym, no właśnie, trochę więcej akcji. Momentami wszystkiemu udziela się ta zwalniająca narracja podpitego faceta wspominającego dawne dzieje. Z drugiej strony bijatyki na kije, kule śmigające w powietrzu, czego ja bym niby jeszcze chciał. Eduardo Barreto jest polskiemu czytelnikowi znany słabo, a szkoda. Pojawił się między innymi w miesięczniku T M Semik w historii wideo Przemoc. I tam nie zrobił na mnie tak dużego wrażenia, a tutaj owszem. Komiks ma oprawę graficzną nadzwyczaj przyjemną dla oka. Inteligentne kadrowanie prowadzi czytelnika przez meandry scenariusza. Kreska Barreto jest bardzo przyjemna, wysoce realistyczna, dokładna, bardzo czytelna i czysta. Ale to nie ona zwraca uwagę w Scar of the Bat, tylko kolorowanie. W komiksach amerykańskich kolorowanie akwarelami należy do wyjątkowej rzadkości. Tu grafik sam nałożył kolor na swoje tusze i dało to świetne efekty. Kolory są żywe, realistyczne, doskonale pasują do klimatu opowieści. Na realistycznej kresce to jest prawdziwa uczta dla oczu. W takich opowieściach wszystko rozbija się o to, czy komuś podoba się sam pomysł Elseworlds. Ja osobiście bardzo lubię takie eksperymenty, a ten, mimo że może troszeczkę zbyt nastrojowy, a za mało detektywistyczny, jest jednym z lepszych, jakie miałem okazję czytać. Zarówno pod względem scenariusza, jak i tej niezwykłej oprawy graficznej. Także myślę, że mogę spokojnie polecić go każdemu miłośnikowi Elseworlds. Pozdrawiam. Godaj.